Wielka sobota w Myszkowie, wygrywamy z Białą Gwiazdą Krasice sześć do zera i w Wielką Sobotę mamy taki mały śmigus dyngus.
E, no tak, e, wynik sugeruje całkowitą dominację i w moim odczuciu tak było. Aczkolwiek ja przestrzegałem przed tym meczem, bo ja sam e, nie lubiłem takich meczy grać. Grałem niejednokrotnie i były straszne męki. E, uczulałem przed meczem, że e, im szybciej strzelimy bramkę, tym będzie nam łatwiej i ten początek gdzieś, gdzieś, gdzieś e, nie do końca był taki, jak, jak chcieliśmy, trochę na stojąco. Były sytuacje, nic nie trafialiśmy, ale jak już się otworzyło, to trzy do przerwy, trzy zero do przerwy, po przerwie no tylko, tylko, pod, tylko tą naszą deklasację rywala, tak, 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 tak uważam, no już udokumentowaliśmy kolejnymi trzema bramkami, a mogło być dużo więcej, chyba wszyscy, którzy tutaj byli na meczu, to widzieli, no ale nie ma co narzekać, najważniejsze, że trzy punkty, jeden zero też byśmy przyjęli z radością.
Trenerze, istna metamorfoza tego naszego zespołu po przerwie zimowej. Trzy mecze, z tego co liczę na szybko, to dwanaście strzelonych bramek, zero straconych, trzy zwycięstwa. Było siedem punktów straty do lidera, a po dzisiejszej kolejce może się okazać, że to Myszków będzie liderem. Jak inne wyniki się dobrze ułożą. Chyba nikt tego się w Myszkowie nie spodziewał, że to tak szybko może nastąpić.
No na pewno, na pewno, w, jakby ktoś powiedział przed rundą, że po trzech kolejkach będziemy już w czubie takim mocnym, no bo dzisiaj na pewno kogoś wyprzedzimy, gdyż grają drużyny między sobą. Czy na lidera to nie wiem, to się okaże już, jak wyniki spłyną. Metamorfoza. Ja uważam cały czas, że tak jak tydzień temu mówiłem, że jak my swoją grę, którą, którą gdzieś trenujemy, ustawimy w meczu i podkręcimy tempo, to jesteśmy tutaj w stanie z każdym wygrać. Dobrze bronimy, zero bramek, tak jak, tak jak, tak jak tutaj padło, dwanaście strzelamy. To mnie, to mnie szczególnie cieszy, bo w sparingach mieliśmy też bardzo dużo sytuacji i, i, i mało strzelaliśmy, i więc, więc ja się cieszę, że, że tutaj trochę to odwróciliśmy i, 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 no i strzelamy bramki, zdobywamy punkty. Cieszymy się, dobrze wyglądamy jako drużyna, więc, więc oby, oby ta metamorfoza właśnie trwała dalej.
Za tydzień, no cóż, możemy powiedzieć, hit A-klasy tutaj grupy Częstochowa dwa, a Myszków jedzie do Przyrowa, rozpędzony Myszków. No my liczymy, że ta passa zostanie powstrzy- kontynuowana.
No mam nadzieję, że nie, że nie powstrzymana. No my też, tak, też taką mamy nadzieję. Tak naprawdę dwa tygodnie, dwa najbliższe mecze dużo, dużo pokażą, czy, czy to my będziemy oglądać, czy to my będziemy oglądać plecy czyjeś, czy, czy ktoś nasze. Jedziemy do Przyrowa, tam na pewno ciężki teren, ale, ale tak jak wspomniałem, jak, jak zagramy swój mecz, tak jak na Poraju na przykład, to, to jestem spokojny o wynik. Potem Huta i, i, i wtedy takie pierwsze podsumowanie myślę, że warto zrobić, gdzie jesteśmy, z kim już graliśmy, kto przed nami i, no i trzeba będzie ustawić grę na, na, na drugą część rundy, no bo to będzie już połowa.
Trenerze, świetnie rozpoczęliśmy święta. Z tego miejsca chcielibyśmy życzyć wszystkiego dobrego, zdrowych, pogodnych świąt dla wszystkich kibiców M K S-u Myszków, oczywiście dla zawodników również. No i co? Czekamy już na kolejne mecze i emocje z tym związane.
Tak jest, my też się nie możemy doczekać. Myślę, że jakby trzeba było zagrać mecz, można było zagrać mecz jutro, to już byśmy go chcieli grać, skoro, skoro ta passa jest dobra, ale póki co również życzymy wszystkim zdrowych, wesołych świąt, wszystkiego, wszystkiego dobrego.
Dziękujemy bardzo. Wesołych świąt.
Dziękuję. Raz jeszcze życzę.